Witam Was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Extreme Adventures. W tym odcinku będziemy budować pixel arta. Tak, pixel art. Tutaj będzie pixel art. E, przyznam się, że nie jestem w tym dobry, ale miejmy nadzieję, że mi się uda. Wszystko będzie pokazane na filmiku. E, jak on będzie wyglądał? No więc będzie to kilof. O, tutaj będzie taki kilof. E, mam wszystkie wymiary już. E, ten, tę swoją norę będę musiał zniszczyć całą. Będę musiał tutaj wyrównać teren i będziemy zabierać się do roboty. Jak widzicie, mam troszkę wełny. E, za latarnię jeszcze się nie zabierałem, a muszę zrobić schodki na górę i znaleźć sposób, jak ją oświetlić. Ale nagrywam ten odcinek zaraz po nagraniu tamtego, poprzedniego, no więc... No i zabieram się do roboty. Obmyślę ten plan, jak tutaj zrobić, wyrównam teren i miłego oglądania, tak? I witam was ponownie. Właśnie mm, przygotowałem sobie tutaj ścianę, jedną wielką ścianę i zabieram się do roboty. Tak, no więc teraz będziecie oglądać film w przyspieszonym tempie. Miłego oglądania.
I witam was z powrotem. Właśnie skończyłem swojego kilofa i przyznam wam, że wyszedł całkiem ciekawie. Tak. Ciekawe, jak to jeszcze wygląda z wieży. I właśnie znajduję się na mojej nieskończonej wieży. Jak to wygląda? Całkiem ciekawie wygląda. Z góry. Wyszło to dość duże. Wydawało mi się, że to będzie mniejsze. No ale tak, ja jestem zadowolony. Napiszcie w komentarzach, jak to waszym zdaniem wygląda. Tak, no więc ja teraz chodzę na ziemię. No dobra, jestem z powrotem. I tak, no zauważyłem, że trochę ten odcinek wyjdzie krótki. No więc postanowiłem, że jeszcze tutaj jakoś ogarnę tutaj w środku to pomieszczenie. No jakoś ciekawie tutaj to zrobię, już coś próbowałem robić. I bym poszerzył to na dwa najlepiej, żeby to było takie szersze. Dlaczego? No będzie po prostu tak fajnie ten, yy, symetrycznie. I jestem z powrotem. E, właśnie zaplanowałem, jak to będzie wszystko działać. Tutaj będą źródełka lawy rozlane. I potrzebuję siedem wiaderek. E, tak, wiem, że mógłbym użyć jednego wiaderka, a następnie rozszczepiając te mm, źródełka na kolejne tak by, jakby strumyk, strumyki. Ale w tym celu musiałbym wykopać em, kilka klocków wyżej, jednak nie mogę, bo mam tam wykopaną jedną wielką dziurę. E, po co? Aha. W kolejnych odcinkach się dowiecie. Tak, w tej skale jest dziura, tak. Pusta jest ta skała. No prawie. <laughs> Dobra, no więc zabieram się do roboty. I ym, jak to będzie wyglądać? Tutaj będzie źródełko. Będzie opadać tutaj, o, przy okazji się rozszczepi na trzy. I proszę bardzo, mamy taką ścianę. Jednak muszę bardzo uważać z zabawą, e, z lawą w tych okolicach, ponieważ tutaj jest wełna. A tą ścianę dzieli tylko dwie kratki, czy tam trzy, dwie.
E, jakby się podpalił kilof, pewnie by się podpaliła ta brama. Ona też jest z wełny. Następnie to, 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 to i domek by się podpalił. Tego bym nie chciał, nie? <laughs> Dobra, no więc ym, myślę, że już zobaczycie gotowy efekt. E, to znaczy, zobaczycie, jak już ta lawa będzie wylana. A um, później wyłożymy to szkłem. Coś takiego. Dobra, no więc e, jeszcze chciałbym to wszystko wyłożyć e, czystym clearstone'em. No, nawet to ta lawa będzie tu jasno dawać. E, jasno, jasno, matko. Światło będzie dawać. Tak, kolejny plus. Dobra, no więc zabieram się do roboty i na chwilkę was żegnam. No dobra, jak widzicie, mamy już wszędzie lawę wokoło. Teraz lecę po stone'a i zrobimy, żeby to jakoś ładnie było. Kilof, kurde, potrzebuję kilofa. Piecyk, który to był? Ten. Ta. E, tak, oswoiłem jeszcze sobie pieska. Mm, nie wiem, czy będę go jakoś nazywał, czy nie. Ale raczej nie sądzę. E, patyki, matko, patyki. Patyki. O, dwa patyki, a miałem patyki, kurde. Workbench i ciśniemy. No, ładnie to będzie wyglądać nawet. dziesięć czarnej wełny jeszcze mam. Hmm. Co by z tej wełny ciekawego zrobić? Może jakoś tam podłogę bym wyłożył? Hmm. Właśnie o to mi chodzi. Dobra, no więc ja to zrobię i zaraz wracam, tak? Okej, wystarczy teraz tylko wyłożyć szkłem i będzie gitara. O, oszczędnie. Hmm. Hmm. A tu jest ślad. To tak nie może być. Jak widzicie, ja mam... Wow. Ja mam na tym, nie wiem, jakiegoś hopla. Wszystko musi być pięknie. Ej, starczy mi? Cholera. No pewnie, że nie. No a tak bym to mniej więcej wyglądało. Co by tu jeszcze zrobić? Może tu na górze jeszcze wodę zrobić na przykład? Haha. To byłby taki fajny kontrast. Ile tu jest jeszcze miejsca? No nic, jeszcze coś tutaj wykombinuję sobie. Bo czegoś tutaj brakuje, tak mi się zdaje. No a teraz się z wami żegnam. E, dziękuję za subskrypcje, komentarze i oceny. E, tak, wiele osób pyta się mnie o jeszcze o dywan. Tak tylko na uboczu wspomnę. No, tak jak powiedziałem, e, wyniki tego konkursu będą dziesiątego kwietnia, tak? Będzie wypuszczony specjalny odcinek. E, mam nadzieję, że tego dnia. O, jeszcze jest mój piesek. Ty, ty on sobie tutaj siedzi. Tak będziesz sobie siedział tu przez całą serię, ok?
No, dobra. No więc ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, na razie i cześć.